My name is Tihomir Lazic.
Nazywam się Tihomir Lazic.
I come from Serbia and I study theology at Oxford University.
Pochodzę z Serbii. Studiuję teologię na Uniwersytecie Oksfordzkim.
I'm doing the second year of my doctoral degree.
Jestem na drugim roku studiów doktoranckich.
And parallel to that, I'm teaching music, piano and singing at Newbold College, UK, and giving classes here at Oxford also.
Wcześniej prowadziłem zajęcia z fortepianu i ze śpiewu w Newbold College i w Oksfordzie.
My earliest memories about music reach far into my childhood.
Moje pierwsze wspomnienia związane z muzyką sięgają wczesnego dzieciństwa.
I could still hear the voice of my grandma singing the old Dalmatian songs while baking the cake in the kitchen.
Wciąż słyszę głos mojej babci śpiewającej w kuchni stare dalmackie pieśni podczas pieczenia ciast.
Then I could remember an old worn-out tape, audio tape, which we got as a present from my aunt, tape with the kids' music, and we listened to that tape day and night.
Pamiętam starą, zdartą kasetę magnetofonową z muzyką dla dzieci, którą dostaliśmy w prezencie od cioci. Słuchaliśmy tej muzyki bez przerwy.
Also, I can remember the excitement which my sister and I had when we realized that the old radio in my father's carpenter shop could actually record our voices.
Pamiętam też, jak bardzo byliśmy podekscytowani, moja siostra i ja, gdy odkryliśmy, że stare radio w warsztacie stolarskim mojego ojca ma funkcję nagrywania.
I could barely wait for next holiday for my cousins to come, because we were used to harmonize, make harmonies together.
Nie mogłem się doczekać wakacji, kiedy przyjeżdżali do nas kuzyni, z którymi śpiewaliśmy na głosy.
And I was dreaming how we're going to record this on this old radio.
Wyobrażałem sobie, jak będziemy siebie nagrywali.
And also probably the special place in my memory is left for family meetings, Friday night family meetings, where we stood around the piano and sang for hours together.
Szczególne miejsce w moich wspomnieniach zajmują spotkania rodzinne w piątkowe wieczory. Staliśmy wokół pianina i śpiewaliśmy całymi godzinami.
So even early in my life, I realized that music is much more than just a collection of sounds and waves which we perceive by our ears.
Bardzo wcześnie zdałem sobie sprawę z tego, że muzyka to coś więcej niż tylko zbiór dźwięków i fale odbierane przez uszy.
It transcends human mind and goes beyond our power to comprehend it totally.
Muzyka wykracza poza sferę czysto intelektualną. Nie jesteśmy w stanie pojąć wszystkich jej aspektów.
And because my main drive in life was the sense of wonder and adventure, which comes from exploring the unknown, music was something that was unknown to me and which awakened the sense of wonder.
Siłą napędową mojego życia było uczucie zachwytu i duch przygody płynący ze zgłębiania tego, co nieznane. Muzyka, będąc dla mnie obszarem nieznanym, budziła we mnie uczucie zachwytu i dlatego tak bardzo przykuwała moją uwagę.
And that's why it captured my attention. And I knew that I didn't know in which form it's going to be present and to what extent, but I just knew that music is going to follow me in my life.
Nie wiedziałem, w jakiej formie, ale byłem pewien, że muzyka będzie mi towarzyszyć przez całe życie.
I tried to unpack this gift of music
Kolejne elementy daru muzyki odkrywałem najpierw grając na kontrabasie w lokalnej orkiestrze, a później uczęszczając do szkoły muzycznej.
by playing double bass in a local orchestra, and then by going to music school, and then I sing in choirs and sing in groups, and my first singing group was Credo.
Śpiewałem w chórach i w zespołach. Mój pierwszy zespół nazywał się Credo.
That's where I get my first solo.
Tak bardzo denerwowałem się swoją pierwszą solówką, że w noc przed występem budziłem się cały spocony.
I remember being so nervous about it that I actually woke up during the night, the previous night, and I was sweating and I was scared that I'm going to blow it up.
Bałem się, że nie podołam temu zadaniu.
<laughs> I like the definition which was given by some contemporary writers that worship represents a whole life response of the creatures to their creator.
Podoba mi się definicja uwielbienia, która mówi, że uwielbienie to sposób, w jaki stworzenia reagują całym swoim życiem na Stwórcę.
The whole life, meaning involving all the human capacities, involve the whole human being, as Luther said, totus homo, means that we engage our senses, we engage our emotions, our mind, our actions,
Całe życie to wszystkie nasze zdolności. To cała istota ludzka, w myśli Marcina Lutra określana mianem totus homo. W uwielbienie angażujemy nasze zmysły, nasze uczucia, nasz intelekt, nasze działania.
and we react to the divine relational initiative in history. And I think this definition brings a wide framework within which we can understand what the meaning of worship is.
Uwielbienie jest odpowiedzią na Bożą inicjatywę nawiązania relacji z człowiekiem. Taka definicja daje nam podstawy do szerokiego ujęcia kwestii uwielbienia.
And it goes against some of the narrow-minded definitions that it's just a corporate act which lasts for 1 hour during the divine service at 11 a.m.
Sprzeczne z tą definicją jest pojmowanie go jedynie jako aktu wspólnotowego między godziną 11 a 12 podczas nabożeństwa.
And it lasts 1 hour. No, worship is much more than just this corporate participation in this act.
Uwielbienie to o wiele więcej niż uczestnictwo we wspólnym nabożeństwie.
It involves this as its combination, but worship is more the matter of lifestyle.
Nabożeństwo we wspólnocie jest częścią uwielbienia, ale uwielbienie to raczej kwestia stylu życia, tego co myślisz, co robisz i co czujesz do Boga.
It's the way you think, the way you act, the way you feel. There are some people who try to impose their own style and interpret their style as being God's, and then they try to impose it on other people.
Niektórzy próbują narzucić innym swój styl nabożeństwa, uważając, że jest to styl uznany przez Boga.
They're basically what they're trying to do is to create God according to their own image.
Starają się stworzyć Boga na swój obraz.
They're looking down the well, and in that water they see their own reflection, and they're having the dialogue with themselves.
Ktoś patrząc w głąb studni widzi swoje własne odbicie i rozmawia sam ze sobą. Czasami robimy coś podobnego.
That's what we are doing sometimes. What we like, we impose on the other group.
Narzucamy innym to, co sami lubimy.
But even though we come from different cultures and have different tastes, I think there are certain criteria here which should be mentioned.
Jednak uważam, że choć wywodzimy się z różnych kultur i mamy różne upodobania, są pewne kryteria, o których nie powinniśmy zapominać.
As we mentioned in the previous definition of worship, worship involves the whole life response to God.
We wspomnianej definicji uwielbienie to reakcja całej istoty ludzkiej na Boga. Reakcja ta powinna być więc czymś naturalnym, to znaczy powinna angażować uczucia, ale powinna też wnosić czynnik racjonalny, inspirujący nas do działania.
That means that our worship has to be our natural response to God. It has to involve the emotions, but also it has to bring the rational element into it and to inspire for action.
Pieśni pobudzające wyłącznie uczucia nazywam pieśniami 7 razy 11.
If it's just to emphasize the emotions, boost the emotions, I call the song 7-11, 7 words 11 times, where our mind is not reached, only our heart.
7 wyrazów powtórzonych 11 razy. Taka muzyka porusza tylko serca, a umysł pozostaje wyłączony.
And what happens after that worship services is you go home empty.
Po tego typu nabożeństwach wracasz do domu pusty.
I think that good songs should be the ones which reach equally the human mind and human heart.
Uważam, że dobra pieśń odwołuje się zarówno do umysłu, jak i do serca. Jednak nie tylko po to, abyśmy poczuli się dobrze.
And not only that, to feel good, but it inspires you for some concrete action in your daily life.
Dobra pieśń inspiruje cię do konkretnego działania w codziennym życiu.
That's when I think that these are certain criteria within which we could evaluate the value of certain music in a worship.
To są według mnie kryteria oceny przydatności muzyki w nabożeństwie.
I like the song, All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. So Always when I hear those words, especially this part of the song, I remember the verse in Chronicles 16:9, which says that God's eyes are looking all over the world, trying to find a heart which is totally turned toward Him, so He can show His power.
Zawsze, gdy słyszę te słowa, przypomina mi się tekst z drugiej Księgi Kronik, 16 rozdział, 9 wiersz. Pan wodzi oczyma swymi po całej ziemi, aby wzmacniać tych, którzy szczerym sercem są przy Nim. Bo wtedy może okazać swoją moc. To jest proste równanie.
And this is the easy mathematics. You know, sometimes we wonder why don't we see more power and the divine action initiative in this world, because we don't open our heart totally to Him.
Czasami zastanawiamy się, dlaczego nie widzimy więcej przejawów działania Bożej mocy w naszym świecie, bo nie otwieramy szczerze naszych serc przed Bogiem.
And worship is actually a perfect opportunity and to open the whole being to God.
Uwielbienie to doskonała sposobność do otwarcia całego swojego jestestwa przed Bogiem i właśnie w taki sposób może On obecnie objawiać się światu.
And this is the way how God actually can manifest Himself to the face of the world. I realized by listening to Christian music in the last few years that they are often done from the perspective.
Słuchając w ostatnich latach muzyki chrześcijańskiej, doszedłem do wniosku, że jest ona często pisana z perspektywy obserwatora, który stoi poza historią i wyraża ponadczasowe prawdy o Bogu z perspektywy kogoś, kto zna zakończenie historii i nie jest w nią zaangażowany.
That means from the perspective of a spectator who is somehow outside of the story, and he is expressing the timeless truths about God, and from the perspective of somebody who knows the end of the story. So he's not involved, and life is much more messier, life is much more confused, and sometimes it can sound even naive, singing about those truths which are not embodied in this world.
A życie jest o wiele bardziej zagmatwane. Czasami możemy brzmieć nawet dość naiwnie, śpiewając tylko o tych prawdach, które nie mają odbicia w tym świecie.
That's why I try now to think in terms of dynamic categories.
Dlatego staram się myśleć w kategoriach dynamicznych, co określamy mianem horyzontu teodramatycznego.
I call this theodramatic horizon. What does it mean? We are actually involved in drama, in a play, and we are involved in our whole life.
Chodzi o to, że jesteśmy zaangażowani w dramat, w realną sztukę życia. Nasze życie składa się z różnych etapów, które przeżywamy w różnych miejscach i w różnym czasie.
We are going into this motion. We are going to different stages into the story, in time, in place. And in those different stages in our life, we experience God differently.
Na każdym etapie doświadczamy Boga w inny sposób.
We experience Him differently in this situation, and then maybe differently in other situation.
Wchodzimy w interakcję.
And we are dramatically involved into this interaction. And worship and our songs actually explain this drama which is happening between us and God.
Uwielbienie w naszych pieśniach jest wyrazem owej dramaturgii w relacji człowieka z Bogiem. Postrzegam swoje życie, muzykę i album, który mam w planach, jako elementy dramatu.
And that's why I prefer thinking about our life and about music and even the future album as certain kind of drama expressed in music.
Jest to muzyka ekspresyjna.
I decided not to rush with this album, but to allow my life to write it.
Postanowiłem nie śpieszyć się i pozwolić, by napisało go moje własne życie.
And as God said, I will be who I was, who I was, I will be who I will be.
Bóg powiedział: jestem, który jestem. Mówiąc o sobie, Bóg pozostaje otwarty.
And when he defines himself, he stays open.
Zasadniczo mówi: pozwól, że to ja zdecyduję, kim będę w twoim życiu.
Because basically what he says is, let me choose who I will be in your life.
To znaczy, że jeśli chcę zdefiniować swoją własną tożsamość, swoje działania i istotę swojego albumu, to również muszę być otwarty na zmieniającą się dynamikę relacji między Bogiem a mną.
So that means when I want to define my own identity and my own action and the nature of my album, I also have to be open towards that changeable dynamics between God and me. The source depends on situation, depends on God's action initiative.
Treść albumu będzie zależeć od sytuacji, od Bożej inicjatywy.
W, water. O, opera. R, relationship. S, song. H, that's hard, horizon. iPod. P, do you have association for this? Pineapple. I think that our definition of worship or whole life response
Uwielbienie jako reakcja całej istoty ludzkiej na Boga wiąże się z pewną odpowiedzialnością.
brings some responsibility for us also. It basically says that the center of our life should be God, and the center of our worship will actually be, if the center is God, the center will be other people, and our invitation will be to draw them closer to God.
Nasze życie powinno obracać się wokół Boga. Jeśli w uwielbieniu skupiamy się na Nim, to naturalnie w centrum naszej uwagi będzie też drugi człowiek, którego będziemy chcieli przybliżyć do Stwórcy.
I like a quote of Martin Luther, who said that gospel is like a caged lion.
Podobają mi się słowa Marcina Lutra, który powiedział, że Ewangelia jest jak lew w klatce.
You don't need to defend the lion, just release him.
Lwa nie trzeba bronić, wystarczy go uwolnić.
The same thing with worship. We don't have to defend the worship and to call people and to insist that they should come to our church worship.
Podobnie jest z uwielbieniem. Uwielbienie nie potrzebuje naszej obrony. Nie musimy nalegać, aby ludzie przychodzili na nasze nabożeństwa.
We should just live the life of worship, release the power of worship, and it will attract people to God successfully.
Wystarczy prowadzić życie uwielbienia. Wystarczy uwolnić moc uwielbienia, która pociągnie ludzi do Boga.
So what would be my final call or appeal would be react, respond to God in all possible means, whatever gift you have.
Mój końcowy apel? Odpowiadaj Bogu na wszystkie możliwe sposoby. Niezależnie od tego, jakie są twoje zdolności.
If you cannot sing or play, use the gift you have to glorify Him and to play your role in this theodrama with God.
Nie musisz grać lub śpiewać, aby chwalić Boga. Wykorzystaj swoje talenty, aby Go wielbić i odegraj swoją rolę w teodramacie z Bogiem.